Na pewno czuję mega podekscytowanie. No, wracam do Bełchatowa, w mieście, w którym się urodziłem, w którym się wychowałem, w którym stawiam swoje pierwsze kroki z siatkówką. Mega, mega jestem podjarany tą całą sytuacją i mam nadzieję, że wybrałem dobrą drogę.
Ja się niezmiernie cieszę, bo oczywiście bardzo ciężko bazować tylko na wychowankach, szczególnie gdy zespół gra o najwyższe cele i w tak małej populacji jak Bełchatów. Ciężko, ciężko o tych wychowanków, a pokazujemy po raz kolejny, że jednak można i dostają taką szansę zawodnicy, którzy zostali wyszkoleni w naszym klubie. Pamiętam, jak 2 lata temu po Mistrzostwie Polski Juniorów usiadłem z trenerem Kolankiem i z grupą tych zawodników, mówiąc i życząc im tego, by w zupełnie innym, ciężkim graniu seniorskim po wyjściu z okresu juniora trafili do szerokiej kadry PGE Skry Bełchatów. I tak się dzieje w tym sezonie. Po Sawickim kolejny zawodnik z grupy Mistrzów Polski z drużyny Radka Kolanka trafia do szerokiego składu pierwszego zespołu, Sebastian Adamczyk. Będzie jednym z czterech środkowych. Na pewno duża nobilitacja i wierzę w to, że obok takich zawodników jak Mateusz Bieniek, Karol Kłos czy Norbert Kuber będzie mógł dużo się uczyć, ale również i wniesie swoją cegiełkę do sukcesu w tym sezonie PGE Skry Bełchatów.